Po sześciu latach przerwy na ekrany telewizyjne powróciła dwójka, która przez długie lata wypełniała poranki widzów pozytywną energią. Magda Mołek i Marcin Meller z wielkim entuzjazmem przywitali widzów w jubileuszowej, dwudziestej edycji programu Dzień Dobry T V N. dziesiątego września przypadała rocznica pierwszej emisji tego legendarnego programu, co dodatkowo podkreśliło wagę wydarzenia. Z tej okazji redakcja zorganizowała szereg tematycznych przedsięwzięć oraz zaprosiła byłych gospodarzy, co sprawiło, że powrót pary był jeszcze bardziej wyjątkowy. W sobotnim wydaniu programu, które miało miejsce szóstego września roku dwa tysiące dwudziestego piątego, Magda Mołek oraz Marcin Meller zaprezentowali niezwykle ciepłą atmosferę, przypominając chwile sprzed lat, gdy to właśnie oni w duecie ożywiali nasze poranki. Ich współpraca rozpoczęła się sześć lat wcześniej w zupełnie innym programie, a teraz mieli szansę znów połączyć siły na wspólnej scenie, co wzbudziło wśród widzów ogromne emocje. Meller, wygłaszając swoje myśli w jubilatowym wydaniu Dzień Dobry T V N, nawiązał do starych czasów, mówiąc: byliśmy jak dzieci w mgłę. Przyznał, że powodowała nim odrobina stresu, ale z nadzieją spoglądał w przyszłość, przekonany, że on i Magda sobie nawzajem pomogą. Te słowa zaprezentowały nie tylko ich osobisty związek zawodowy, ale także poczucie odpowiedzialności za dobre samopoczucie widzów, które zawsze było dla nich priorytetem. Powroty do programów, które mają taką historię, wiążą się z oczekiwaniami, emocjami ze strony widzów. Mieliśmy okazję obserwować, jak fani telewizjonowego duetu zareagowali na ich występ. Komentarze na Instagramie były pełne entuzjazmu oraz zaufania do profesjonalizmu prowadzących, co utwierdzało ich w przekonaniu, że ich współpraca ma szansę przetrwać dłużej niż jedynie ten odcinek. Dzięki takim wydarzeniom otrzymujemy nie tylko przypomnienie znanych twarzy, ale także poczucie wspólnoty i atmosfery, która na stałe wpisała się w sposób, w jaki spędzamy poranki. Dzień Dobry T V N zyskał nowe życie, a widzowie z radością powitali dawnych gospodarzy, wyrażając nadzieję, że pozostaną z nimi na dłużej. Nie da się ukryć, że powroty na ekran to nie tylko wzruszenie, ale również nowa szansa na odnowienie więzi z widzami oraz podróż w czasie do czasów, które niegdyś były tak bliskie serkom wielu Polaków. Uczucie nostalgii, które towarzyszyło powrotowi Magdy i Marcina, zapowiedziało nowy rozdział w historii programu, pełen emocji, pasji i przede wszystkim zrozumienia tego, co znaczy tworzyć coś wyjątkowego.